Cześć, siemano, witajcie. Gdzie jest? Jeżeli już słyszeliście, to przepraszam. Cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ale dzisiaj wykopki, ale z wami chcę je dokończyć. Przepraszam. Chciałem, że tak dźwięk trochę wam dam. No widzicie, widzowie. Widzowie, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Naprawdę mamy dużo spraw na głowie. Sierzę, nie sierzę, zbiorę, nie zbiorę. Jeżeli chcecie jakieś rzeczy inne nie zobaczyć, to piszcie w komentarzach. Ja sobie tu patrzę, tylko układałem sobie zostawiam śmigiaki na polach. Dajcie mi chwilę. Dobra, widzowie, przepraszam, bo brat się mnie czegoś zapytał. W sumie to nie zapytał, tylko powiedział. Więc przepraszam za tą przerwę, a my wracamy. Sprawdzam, czy pole jeszcze dobre. Robiłem sianokosy. Sobie trawa zdążyła wyrosnąć od ostatniego razu, jak robiłem sianokosy na odcinku. A po odcinku z sianokosami no też chyba raz czy dwa robiłem. Przepraszam, że tak rzadko wrzucam, ale no widzowie. Więc proszę, jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś tego kanału, to zostaw suba. To zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. Jeżeli Ci się ten materiał podoba, albo jesteś już widzem starszym, który już dłużej mnie nie subskrybuje i czasami ogląda, no to zostaw łapkę w górę.
Jakbyście mieli jakieś pytania, to proszę o to, zostawcie na dodajcie live'a. Chyba do tego jest potrzebne 50 subskrypcji. Więc proszę, widzowie, zostawcie suba. No, łapkę w górę i podbijcie ten film, jeżeli macie taką możliwość. To jest nowa funkcja na YouTubie. I dzięki temu im więcej ludzi zobaczy ten film, tym możecie podbić i tylko 3 filmy w tygodniu. No jak jest YouTube, to wchodzicie na mały ekran i tam powinno być podbij. Ja w sumie się bałem, że jeszcze to się nie zmieści do kombajnu. Ale po prostu wszystko się zmieściło, nawet trochę miejsca zostało. I tutaj teraz bierzemy na jego tira, którego też trzeba zatankować. Ogólnie plan na ten odcinek jest taki, że teraz bierzemy to, zawozimy do miejsca, gdzie dostaniemy za to najwięcej pieniędzy. A po odebraniu pieniędzy to ogólnie miałem w planach zatankować tego oto tira po boku i ten kombajn do buraków. Załóżmy 1000 skoków. W ogóle dużo buraków, naprawdę dużo. Nie lubię tego buraków. Tylko trzy przyczepy naraz. Więc wejdźmy w ceny burak cukrowy. Dla najwięcej pieniędzy w sporcie. I widzimy, znajduje się kukurydza. No zobaczmy, ja tam sobie roku kukurydza. Nie umiem jeździć. No to tak powiem. Nie.
Nie mam akurat farmingu. Niestety. A, tu w ogóle mam swoją łąkę. No tak, nie widzicie, wiecie. No to inaczej. Ta łąka przy porcie jest moja i trzeba do niej dać zestaw ogólnie nie do trawy, bo nie chcę się za każdym razem przelatywać. Zapaliła tutaj trochę. Jesteśmy. Port? Tak, to jest port. Serio najlepsza cena za buraki cukrowe, nie pamiętam. Żniwa buraków cukrowych były legendarne w na kanale. W sumie nie. Nie pokazywałem wam wszystkiego. No to widzowie, ile mam pieniędzy? Bardzo dużo pieniędzy. Chciałem nabiorę jak widzowie, naprawdę chciałem. Tylko tak, proszę mnie nie denerwuj, nagrywam odcinek. Jeszcze chwilkę, okej? Zaraz ci przyniosę do ciebie. No to połóż tu na stoliku, tu na stoliku. Nic istotnego, mój drodzy, zrobię internet. Chciał zabrać do radę, a bez internetu prawdopodobnie bym nie kontynuował tego odcinka. To widzowie. Ale dużo że pieniędzy. Jeśli chcecie na za kilka odcinków, to w kolei. A wiecie co? Znowu wam obiecam. Znów wam obiecam następny odcinek. No to będą siewy z buraka cukrowego i Zbiory. Znowu. No chyba żebyście chcieli inną roślinę, to piszcie. Jeśli żaden komentarz się nie pojawi i nie mówię, że musicie, to tak tylko mówię, że jeśli żaden komentarz się nie pojawi, to i tak piszcie. Inną roślinę niż burak cukrowy. To oczywiście znów będziemy mieli buraka cukrowego. To tak tylko dla informacji mówię. A ja biorę ten akurat kombajn. Tankujemy go i odstawiamy. Ile już ten odcinek trwa, sam nie wiem. Nie sprawdzam. Dobra. I teraz wejdziemy w drugiego modu farminga. I tam chwilkę porobimy. I będę się później z wami żegnał już. O! Proszę zostawcie subskrypcję i lajka, bo tworzę dla was filmy. No i poświęcam na to czas. Więc proszę zostawcie tutaj subskrypcję i lajka, jeśli łapkę w górę, dlatego że jeszcze nie zacząłem dostawać pieniędzy, to nie chodzi mi o pieniądze. Wczoraj się robi tą wielką ranę, skóra zdarta, sporo gadać. Proszę zostawcie. Ale wracamy do odcinka już. Zostawiamy tego kolesa. O, jeszcze mamy markę Ropa w grze i już wam tłumaczę, dlaczego nie wybrałem marki Ropa. Dlatego, to jest mój kombajn. Spójrzcie sobie na statystyki w ogóle. Jeśli chodzi o szerokość, 6 metrów roboczych odpowiada 3 rzędom buraków cukrowych naraz. A Ropa ma tylko 3 rzędy. Więc biorąc pod uwagę, że to bierze 3 rzędy naraz, Ropa ma 6, to to bierze jeden rządek naraz. Raz albo dwa. Pojemność aż o 15 tysięcy. Czyli jadą z tą samą prędkością, ale jedynym plusem tej machiny jest to, że ma więcej paliwa.
Jak będziecie chcieli ją zobaczyć kiedyś, to piszcie, może kupię. My idziemy do mojego traktorka. No i widzowie, to jeszcze nie jest koniec odcinka, spokojnie. Robimy teraz farminga 18. I dopiero po tym farmingu będę się z wami żegnał. Początkowo traktorki, dwa. Mamy tutaj kombajn. To sobie będę wam pokazywał w sklepie. Traktor 1, o, to tak rośnie. Pamiętam, powolutku rosła rzepa. Na moim drugim szczęściu to jeszcze nie rosła, rosła. Pamiętam, to jeszcze stoi to drewno. I nie wiem, czy widzicie taki czarny pasek po mojej prawej stronie. Jeżeli nie widzicie, to nie, że majaczę. Rozlał mi się ekran. Więc zobaczcie, jest taki widok. Mamy dwa piękne headery. I pewnie się zapytacie, ale po co ci kultywator? To i telewizor. A no, ustalę sobie później, czy prędzej czy później zasady, czy co do czego jest potrzebne. I później sobie kupię oczywiście lepszy sprzęt. No i to jest to. Teraz zobaczyć na ten odcinek, czy co. Robienie odcinka. Pewnie już niedługo, bo maksymalnie za 5 miesięcy, a niedługo za 4 miesiące mam urodziny w kwietniu 23 i dostanę komputer stacjonarny z płytą do Lego Fortnite'a. Znaczy do Fortnite'a, wejdzie tryb Lego Fortnite. I będę wtedy wrzucał odcinki z Lego Fortnite.
Oczywiście będę używał wtedy zaraz aplikacji X-Ray. X-Ray czy jak się tam nazywa do nagrywania ekranu, to będę używał takiego aparatu. Później będzie farming, oczywiście najnowszy, Roadcraft, Minecraft i inne rzeczy. Więc trzymajcie się, widzowie, i cześć. W ogóle było moje przywitanie, cześć, siemano, witajcie? Już nie pamiętam. Możecie zobaczyć. Piszcie, jaką grę mam zrobić na następny odcinek. Ta jest nowa jak coś. Najnowsza. Ale już w nią grałem. Dobra. Oczywiście reklama. To nie jest moja gra, spokojnie. Więc, o, 16 minut, no, to będzie mój najdłuższy odcinek. Cześć, widzowie.